Drodzy seniorzy, witam Was serdecznie, nazywam się Dawid i dziś mam dla Was informacje, które naprawdę musicie znać. Wiele osób w ostatnich dniach mówiło o zmianach w prawie jazdy dla osób po 70 roku życia od 2026 roku i wiem, że temat budzi sporo emocji. Niektórzy są zaniepokojeni, słysząc, że prawo jazdy będzie musiało być odnawiane co 5 lat. Inni martwią się, że stracą swoją niezależność. Dlatego dziś wyjaśnię Wam wszystko krok po kroku, tak abyście wyszli z tego filmu spokojni, świadomi i pewni swoich praw. Ale uwaga, jeśli obejrzycie tylko połowę albo pominiecie fragment, możecie nie zrozumieć całego obrazu. Dlatego zostańcie ze mną do końca. Obiecuję, że wszystko się rozjaśni. Czy rzeczywiście po 70 roku życia każdy kierowca będzie musiał chodzić na obowiązkowe badania co 5 lat? Czy Polska wprowadza jakieś nowe restrykcje, które ograniczą waszą mobilność? Prawda jest taka, że większość tego, co krąży w internecie, to tylko plotki. Komisja Europejska rzeczywiście kiedyś proponowała takie przepisy, ale Parlament Europejski uznał, że byłyby one niesprawiedliwe wobec seniorów, którzy wciąż są aktywni i odpowiedzialni na drodze. Polska nie wprowadza surowych ograniczeń dla zwykłych kierowców, czyli dla Was, drodzy seniorzy. Od 2026 roku zmienia się jednak coś, co dotyczy wszystkich. Każde nowe prawo jazdy będzie ważne 15 lat. To oznacza, że jeśli odbieracie dokument po tej dacie, będzie on miało określoną datę ważności. Ale spokojnie, jeśli macie już bezterminowe prawo jazdy, nie musicie biegać na badania natychmiast. Wymiana nastąpi dopiero wtedy, gdy będziecie mieli powód, na przykład zmiana adresu, dodanie kategorii czy naturalna modernizacja dokumentów. I tu pojawia się kolejna ważna kwestia. Przy wymianie dokumentu lekarz orzecznik sprawdzi wasz wzrok, słuch i zdolność do szybkiego reagowania. Nie ma w tym nic strasznego. To rutynowa ocena bezpieczeństwa, która chroni zarówno was, jak i innych uczestników ruchu. Może zastanawiacie się teraz, czy to oznacza ograniczenia w mojej jeździe? Czy stracę prawo do samodzielnego poruszania się? Otóż niekoniecznie. Lekarz może wprowadzić drobne ograniczenia, na przykład zakaz jazdy nocą lub poruszania się tylko po określonym terenie, jeśli uzna, że to pomoże Wam jeździć bezpiecznie. W skrajnych przypadkach, gdy zdrowie poważnie ogranicza zdolność prowadzenia pojazdu, prawo jazdy może być czasowo zawieszone, ale zawsze istnieje możliwość jego odzyskania po poprawie stanu zdrowia. To nie jest kara, to ochrona i szansa, abyście mogli jeździć bezpiecznie przez kolejne lata.
W tym filmie dowiecie się też, jak przygotować się do wizyty u lekarza orzecznika, jakie dokumenty warto mieć pod ręką i co zrobić, żeby cały proces przebiegł gładko i bez stresu. Zostając ze mną do końca, poznacie wszystkie szczegóły i unikniecie niepotrzebnych obaw. Dlatego kliknijcie teraz subskrybuj i zostańcie ze mną przez cały film, bo tylko wtedy naprawdę zrozumiecie, co zmienia się w prawie jazdy po 70 i jak korzystać z tych informacji w praktyce. Od 2026 roku prawo jazdy dla osób powyżej 70 roku życia przechodzi pewne zmiany, które wielu seniorów może początkowo zaniepokoić, ale tak naprawdę nie oznaczają one żadnej nagłej utraty wolności czy ograniczeń, które uniemożliwiłyby Wam dalsze korzystanie z samochodu. Dawid tutaj i chcę w prosty sposób wytłumaczyć, co dokładnie się zmienia i jak możecie przygotować się do tych zmian bez stresu i obaw. Pierwsza rzecz, którą warto zrozumieć, to fakt, że nie ma wprowadzonych obowiązkowych badań co 5 lat dla wszystkich kierowców powyżej 70 lat. To była propozycja Komisji Europejskiej sprzed kilku lat, która jednak nie została zaakceptowana przez Parlament Europejski, ponieważ uznano, że byłoby to dyskryminujące wobec seniorów, którzy nadal są odpowiedzialnymi i aktywnymi kierowcami. Polska nie wdraża takich restrykcji, więc jeśli obecnie macie ważne prawo jazdy, nie musicie obawiać się, że nagle stracicie możliwość prowadzenia samochodu. Jednak są pewne zmiany, które rzeczywiście dotyczą każdego kierowcy i dotyczą ważności dokumentów. Od 2026 roku każde nowe prawo jazdy na samochód osobowy lub motocykl będzie wydawane na 15 lat. To oznacza, że jeśli odbierzecie dokument po tej dacie, będzie on ważny właśnie przez ten okres. Nie oznacza to jednak, że macie się spieszyć lub że wasze stare dokumenty stracą ważność natychmiast. Jeśli macie prawo jazdy bezterminowe, będziecie wymieniać je stopniowo, najczęściej przy okazji aktualizacji danych, takich jak zmiana adresu, dodanie kategorii lub innego formalnego powodu. Warto pamiętać, że proces wymiany dokumentu jest stopniowy, więc nie musicie się martwić o nagłą zmianę. Kolejna rzecz, na którą seniorzy powinni zwrócić uwagę, to obowiązkowa wizyta u lekarza orzecznika przy wymianie prawa jazdy. Dawid wyjaśnia, że lekarz ten ocenia stan zdrowia kierowcy pod kątem bezpieczeństwa na drodze, a nie po to, żeby kogokolwiek karać. Podczas wizyty lekarz sprawdza głównie trzy aspekty: wzrok, słuch oraz zdolność do szybkiego reagowania. To naturalne, że wraz z wiekiem niektóre z tych zdolności mogą się pogorszyć, ale nie oznacza to automatycznie utraty prawa jazdy. Jeśli wszystko jest w porządku, lekarz wystawi dokument na pełne 15 lat.
W przypadku drobnych problemów zdrowotnych dokument może zostać wydany z ograniczeniami, np. zakazem jazdy nocą, jazdą tylko w określonych miejscach lub ograniczeniem prędkości. Są to rozwiązania mające na celu ochronę waszą i innych uczestników ruchu drogowego, a nie ograniczenie waszej wolności. Dawid podkreśla, że w skrajnych przypadkach, gdy zdrowie kierowcy jest poważnie zagrożone, lekarz może czasowo wstrzymać wydanie prawa jazdy. Mogą to być sytuacje takie jak zaawansowana jaskra ograniczająca pole widzenia, demencja w stadium uniemożliwiającym bezpieczne prowadzenie samochodu, niedawny zawał serca bez odpowiedniej rehabilitacji lub częste omdlenia o nieznanej przyczynie. Jednak nawet w takich sytuacjach nie jest to wyrok trwały. Po poprawie stanu zdrowia możecie ponownie zgłosić się do lekarza orzecznika i odzyskać prawo jazdy. To daje Wam drugą szansę i pozwala zachować mobilność na długie lata, jeśli dbacie o swoje zdrowie i stosujecie się do zaleceń medycznych. Warto też wiedzieć, jak przygotować się do wizyty u lekarza orzecznika. David radzi, żebyście mieli przy sobie aktualne okulary lub soczewki, jeśli ich używacie, oraz listę wszystkich leków, które przyjmujecie. Niektóre leki, takie jak środki uspokajające czy silne przeciwbólowe, mogą wpływać na zdolność prowadzenia pojazdu. Ważne jest, żeby lekarz znał pełną historię waszego zdrowia. Dlatego warto przynieść także dokumenty dotyczące wcześniejszych diagnoz, operacji czy innych istotnych zdarzeń medycznych. Dzięki temu proces będzie szybki i sprawny, a decyzja lekarza będzie w pełni oparta na rzetelnej ocenie stanu zdrowia. Niektórzy seniorzy mogą martwić się, że ograniczenia w prawie jazdy wpłyną na ich świadczenia z ZUS lub emeryturę. Dawid wyjaśnia jasno, że prawo jazdy i emerytura to dwa zupełnie odrębne systemy. Nawet jeśli prawo jazdy zostanie czasowo ograniczone lub wprowadzona zostanie konieczność wizyty u lekarza, nie ma to żadnego wpływu na wysokość emerytury ani na świadczenia z ZUS. To oddzielne kwestie, które nie powinny budzić obaw. Tak samo ograniczenia w zdolności do pracy zawodowej czy prowadzenia działalności gospodarczej są oceniane przez Komisję do Spraw Inwalidztwa i nie mają związku z prawem jazdy. Dawid przypomina, że odpowiedzialna postawa seniora jest kluczowa dla bezpieczeństwa na drodze. Jeśli czujecie się zmęczeni podczas jazdy, macie problemy z koncentracją lub widzeniem, warto rozważyć alternatywne sposoby przemieszczania się, takie jak taksi, transport publiczny lub pomoc rodziny. Nie jest to wstyd. To rozsądne podejście, które chroni zarówno Was, jak i innych uczestników ruchu drogowego. Regularne badania wzroku, słuchu i kontrola stanu zdrowia pomagają utrzymać pełną mobilność i zmniejszają ryzyko wypadków.
David zachęca także do uczestnictwa w kursach dla seniorów organizowanych przez ośrodki szkolenia kierowców, gdzie można przypomnieć sobie nowoczesne techniki jazdy i reakcje w sytuacjach awaryjnych. Ważnym aspektem jest też przygotowanie dokumentów do wymiany prawa jazdy. Dawid podkreśla, że dobrze jest mieć wszystkie dokumenty zdrowotne, zaświadczenia o chorobach przewlekłych, leki oraz ewentualne opinie lekarzy. To usprawnia proces i pozwala lekarzowi orzecznikowi wydać decyzję bez zbędnych pytań. Przygotowanie i świadomość tego, co czeka, sprawiają, że wymiana prawa jazdy przebiega sprawnie i bez stresu. Od 2026 roku każde nowe prawo jazdy będzie wydawane na 15 lat, ale proces wymiany dokumentów będzie stopniowy i naturalny. Nie musicie obawiać się nagłego przymusu ani ograniczeń, jeśli dbacie o zdrowie i regularnie poddajecie się badaniom. Dawid wyjaśnia, że zmiany mają na celu bezpieczeństwo wszystkich uczestników ruchu, ale nie ograniczają niezależności seniorów, którzy wiedzą, kiedy czują się bezpiecznie, a kiedy powinni zrobić krok w tył. Pamiętajcie, że wszystkie zmiany są jasne, przewidywalne i możecie się do nich przygotować. Regularne badania, ubezpieczenie AC i OC, uczestnictwo w kursach doszkalających dla seniorów oraz świadomość swoich możliwości to klucz do bezpiecznej jazdy. Dawid podkreśla, że odpowiedzialne podejście, świadomość ograniczeń i przygotowanie dokumentów sprawiają, że możecie cieszyć się pełną mobilnością i bezpieczeństwem przez wiele lat. Zrozumienie zmian, przygotowanie się do wizyty u lekarza orzecznika, świadomość możliwości i ograniczeń oraz stosowanie się do zasad bezpieczeństwa pozwoli seniorom zachować niezależność, pewność siebie i spokój na drodze. David przypomina, że każdy kierowca po 70 roku życia ma szansę korzystać z prawa jazdy bez obaw, jeśli stosuje się do przepisów, dba o zdrowie i korzysta z porad lekarzy.